Myślenie, że ktoś ma dużo obserwujących na Instagramie i zapewne ma dzięki temu dużą sprzedaż w swoim biznesie, swoich usług, swoich produktów, jest tak samo trafne jak to, że ktoś chodzi dziesięć lat na siłownię, więc musi zapewne genialnie wyglądać. Może wiesz, może nie wiesz, ale w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków tak nie jest. Jest masa ogromnych kont, które nie sprzedają i jest masa ludzi, którzy powie ci, że mają pięć, siedem, dziesięć lat stażu, a wyglądają, jakby na siłownię mieli iść dopiero jutro. Prawie każdy w obecnych czasach, jeśli chodzi o budowanie Instagramu, budowanie czegokolwiek, skupia się wyłącznie na zasięgu obserwujących, nowej uwadze na profil, ogólnie nowych osobach, na cyfrach, na ruchu. Tak naprawdę już nieistotne, jaka to będzie platforma, cały czas nowe, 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 nowe. A czy zadałeś sobie ty osobiście pytanie, mój widzu, czy potrafisz tą uwagę wykorzystać? Jak zmienić obserwujących w właściwych dla ciebie, genialnych, płacących tobie klientów z przyjemnością za twoje produkty i usługi? Jak mając jeden, dwa tysiące obserwujących możesz mieć sprzedaż podobną lub większą co konta, które mają sto, dwieście koła? Zanim cokolwiek ocenisz, jest to możliwe, jest to w ogóle częste i jest to scenariusz, który powinno celować więcej, więcej ludzi z kilku względów. Po pierwsze, większość kont, które jest aktualnie między sto a dwieście koła, to są po prostu bardzo stare konta, które wraz z czasem po prostu rosły, gdzie Instagram kiedyś wyglądał trochę inaczej i tyle. Po drugie, jeśli chodzi o sprzedaż na koncie, w Twoim koncie, to paradoksalnie, może Cię zdziwię, może nie, ale łatwiej jest sprzedawać, mając odrobinę mniejsze konto, droższe rzeczy, ponieważ czuć, że to jest trochę bardziej indywidualne wszystko, wiesz, zupełnie inaczej piszemy z kimś, kto na przykład, nie wiem, my mamy tam, kurczę, jak już chodzi o tych obserwujących, my mamy trzysta, a ktoś ma dwa tysiące siedemset, <laughs> niesamowicie ważne po prostu, to wiemy, że ta osoba jest trochę wyżej nad nami, powiedzmy, coś tam wie, jest jakby trochę lepsza, ale jednocześnie to nie jest taka odklejona sytuacja, nie? Bo jak wiesz, my mamy trzysta obserwujących i piszemy z kimś, kto ma sto koła obserwujących, duża część z nas automatycznie zaszufladkuje kogoś w głowie, że o, bo to jest w ogóle jakiś, wiesz, Bóg Instagrama, ja w ogóle nie godny z nim pisać i w ogóle, wiesz, nie ma ta- takiego vibe'u po prostu, nie jesteś na mniej więcej podobnym poziomie. I to jest rzecz, która wiele ludzi tak naprawdę blokuje, bo niewiele osób zdaje sobie sprawę, że najłatwiej jest sprzedawać nam jako przedsiębiorcom lub kupić od kogoś, od kogoś, kto jest trochę przed nami. Nie lata świetlne przed nami, tylko trochę. Więc jak już rozpatrujemy ten temat nieszczęsnych obserwujących, to jak ktoś ma pięćset, a ktoś ma trzy tysiące pięćset, to łatwiej jest od danej osoby coś kupić, niż od osoby, która ma dziesięć tysięcy, sto tysięcy obserwujących. Więc po pierwsze, trochę łatwiejsza szufladka do przeskoczenia, jeśli chodzi o poziom naszej równości. Trochę łatwiej nam się kupuje od ludzi, na których poziomie, powiedzmy, względnie podobnie jesteśmy. A rzecz numer dwa, większość kont dużych powstała po prostu przez przypadek. Ludzie dodawali, jesteśmy, ja jestem osobiście z branży fitness, większość ludzi dodawała swoją, powiedzmy, klatę lub tył regularnie przez siedem lat, no i przez to mają po prostu dużo obserwujących. Jednak większość ludzi na tych profilach jest dla ich klaty bądź tyłu, a nie po ich wiedzę, więc jak już chcą sprzedać cokolwiek stąd, to nagle się okazuje, że nie mają klientów i to jest bardzo częsty problem swoją drogą w branży fitness. Ogromne konta, ale tak naprawdę nie zbudowane na żadnej wartości, więc no, nie mają żadnej sprzedaży. Chcę omówić z Tobą kilka rzeczy. Nie dotyczą bezpośrednio jak sprzedawać, ale zaraz zrozumiesz, że one są ważniejsze niż sposób sprzedaży. To są fundamenty w naszym domu, a sam sposób sprzedaży to są okna.
Będziesz zdziwiony, bo po ogarnięciu tych wszystkich punktów sprzedaż okaże się banalna, w sensie sam sposób sprzedaży już, czyli to, na co wszyscy czekają, okaże się banalne, ale mam nadzieję, że zrozumiesz dokładnie, dlaczego tak jest. Numer jeden. Autentyczność i jakość ludzi, <clears throat> która Cię obserwuje. Zgodność z Twoim profilem. Czyli moja twórczość aktualnie, moje usługi, moje produkty są skierowane dla trenerów personalnych, więc fajnie by było, gdyby na moim treneru, na moim profilu było większość trenerów personalnych. Nie jacyś właściciele psów, kotów, żyraf, mechanicy samochodowi, lakiernicy, blacharze, ludzie od medytacji, nie wiem, nauczyciele angielskiego i jeszcze filozofowie. Nie. W mojej Na moim profilu większość ludzi jest z branży fitness, jest trenerami personalnymi, są właściciele studiów treningowych, wiadomo, czasem takie pokrewne zawody, masażyści, fizjoterapeuci, dietetycy i tak dalej, i tak dalej oczywiście. Jednak to są wciąż ludzie, którzy bezpośrednio z moich usług mogą skorzystać, albo przynajmniej wydają się dla nich atrakcyjne i z moich treści czerpią wiedzę. Więc bardzo ważne jest to, żeby ludzie, którzy są na Twoim profilu, byli faktycznie dopasowani do tego profilu. Nie, ponieważ wiesz, możesz mieć sto koła obserwujących i sprzedajesz, nie wiem, produkt do medytacji, że próbujesz się na przykład komuś skupić, wyciszyć, a na przykład ludzi zainteresowanych medytacją u Ciebie na profilu jest yy, pięćset. Z Twoich stu tysięcy obserwujących jest pięćset ludzi, którzy są faktycznie zainteresowani tą medytacją. No po pierwsze jest ich mało i po drugie przez to, że procentowy udział w Twojej społeczności ich jest niski, to oni mają małą szansę zobaczyć w ogóle Twój komunikat, Twoje Instastory, Twój post, twoje cokolwiek. Więc paradoksalnie o wiele łatwiej by Ci się sprzedawało w tej sytuacji, gdybyś miał tysiąc obserwujących i po raz kolejny te czterysta czy pięćset osób zainteresowanych e, tą medytacją, bo wtedy nagle połowa Twojego konta jest zainteresowana Twoją medytacją i jest szansa, że Twoje Instastory na przykład sprzedażowe zobaczy procentowo zdecydowanie więcej osób, które chcą Twoją rzecz kupić. Więc to jest jeden z powodów, dla którego nieraz, często, częściej <laughs> niż rzadziej na małych kontach lepiej się sprzedaje, bo jak są budowane od nowa, docelowo nie trzeba być tak wąsko, ale warto zacząć od powiedzmy małego wycinka rynku, żeby ludzie byli na tym profilu dla Ciebie, dla Twojej wiedzy i no byli po prostu z tego samego świata co Ty. Punkt drugi. <clears throat> Ważne jest to, jakie treści tworzysz, czyli po raz kolejny, co tych ludzi na Twoim profilu zatrzymało. Czy to była Twoja dupa, czy klata, czy samochód, czy na przykład edukacja, czy na przykład to, czy jesteś dla nich przywódcą, czy na przykład to, że uświadamiasz ich, gdzie mają problem, czy są świadomi, że Ty możesz ten problem rozwiązać, czy mogą poznać historię innych osób, podobnych do ich, do, do nich, <laughs> które z Tobą pracowały, czy mogą poznać Twoją historię, jaką drogę Ty przeżyłeś, kim jesteś i tak dalej. Więc to jest niesamowicie ważne, jakie treści Ty tworzysz, to jakie treści tworzysz wpływa na to, jakich ludzi przyciągasz na Twój profil, jacy ludzie zostają na tym profilu, no i docelowo jacy szanse mają w ogóle ludzie od Ciebie kupić, ponieważ wiesz, jak tworzysz treści szybkie, krzykliwe, to takie powiedzmy tanie, nie wiem, na podrobiony zegarek i wynajętą furę, no to takich ludzi również do Ciebie przyciągasz i takich ludzi na profilu masz, więc jak szukasz powiedzmy, wiesz, takiej głębi, zagrania też jest właśnie takie, no to niespecjalnie masz w ogóle do tego mm, okazję, więc ci ludzie nie potrzebują nagle od Ciebie jakiejś super, hiper, szalonej, magicznej sztuczki, wciśnięcia bądź szalonego lejka sprzedażowego, żeby im sprzedać Twoją usługę. Bo to jest tak jak dobrym kumplem, wiesz. Wiesz, że twój mechanik, twój na przykład kolega jest mechanikiem dobrym, bo wiesz, że na przykład pracuje siedem lat, No to wiesz, on ci powie, stary, naprawię twój samochód. I ty powiesz, okej, dzięki, a nie musi on robić na ciebie szalonej kampanii reklamowej i procedury follow-upów. Punkt trzeci. Czy tworzysz profil, aby dawać ludziom wartość, czy tylko aby sprzedawać? Ponieważ to widać, słychać i czuć, kto jest <laughs> po co w internecie. Jeśli jesteś, tworzysz profil od samego początku z myślą tylko, że e, hajs, za jakiś tam czas będzie hajs, no to i tak tych pieniędzy nie zarobisz, bo, bo nie, <laughs> bo po prostu nie wytrwasz do czasu, gdy możesz zarabiać faktycznie duże pieniądze, a po drugie ludzie to czują. Można ludziom zarzucić wiele, jednak w miarę dobrzy statystycznie jesteśmy w wyczuwaniu intencji innych osób. Nie ma się co dziwić, że jeśli ktoś jest takim chodzącym billboardem sprzedażowym, to nikt od niego nie chce kupować. Być może masz jakichś tam znajomych, którzy wiesz, piszą do ciebie średnio raz na trzy lata, ale wiesz, że jak do ciebie napiszą, to albo będą chcieli coś sprzedać, albo nie wiem, pożyczy, pożyczyć od ciebie hajs. Tutaj jest dokładnie tak samo, jak wiesz, masz jakąś osobę w social mediach i ona jedyne co wrzuca, to komunikaty w stylu kup ode mnie, no to, no to sam wiesz, jak to jest. Więc czy ty tworzysz profil po to, żeby dawać ludziom wartość, żeby ich uczyć, edukować, robić innych życie lepszym, stworzyć swój kawałek internetu, który jest czymś dobrym, czy robisz to tylko ze względu na hajs? Moja na maksa subiektywna opinia, może błędna, jest taka, że jeśli robisz wszystko w stu procentach dla kasy, to prawdopodobnie będziesz miał troszkę trudniej. Punkt czwarty. Jak długi masz horyzont czasowy? Jak długo chcesz być w tej grze i ile możesz sobie pozwolić na ten brak sprzedaży, aby przetrwać? Ponieważ im dłużej na twoim profilu na początku wytrwasz bez sprzedaży, tworząc samą wartość, dając ludziom wartość, tym łatwiej potem będziesz miał sprzedawać, ponieważ wiesz, jak utworzysz profil dzisiaj i ty już zaczniesz dzisiaj sprzedawać, jeszcze dla nikogo nic dobrego nie zrobiłeś, jeszcze nie dodałeś posta, nikt cię nie zna, nikt cię nie lubi, nikt ci nie ufa i ty wrzucasz, nie wiem, Instastory, kup ode mnie coś, no to nikt normalny od ciebie nie kupi. Więc jaki ty masz horyzont czasowy? Czy chcesz to robić w miarę zawsze? Że zaczynasz po prostu drogę w jedną stronę bez końca, że chcesz tworzyć, być twórcą, sprzedawać, monetyzować, tak zarabiać, tak prowadzać biznes? Czy chcesz mieć efekty pojutrze? Bo jeśli pojutrze, to być może nie opłaca ci się za to zabierać i lepiej iść jest do roboty, żeby <laughs> parę godzin gdzieś tam przepracować i przynajmniej mieć z tego pieniądze, a nie stracić czas. Także to też jest po prostu ważne. Odpowiedz sobie sam szczerze, osoba, która to oglądasz, jak długi masz horyzont czasowy i jak ty to wszystko planujesz. Ponieważ po raz kolejny, jeśli wszedłeś w ten film, że ja ci powiem nagle, jak sprzedawać pojutrze, a ty jeszcze nic nie zrobiłeś, jeśli masz krótki horyzont czasowy, to niespecjalnie nic z tego wyjmiesz i to się po prostu nie uda. Punkt piąty. Jak dobrze znasz twojego idealnego klienta, jakie ma cele, lęki, pragnienia, z jakich metod korzystał, gdzie jest, gdzie chce być i tak dalej, i tak dalej. Po prostu, jak bardzo znasz twojego klienta, na podstawie tego będziesz w stanie tworzyć do niego treści, czyli po prostu posty, content, dobre lub złe. I tak samo sprzedaż będzie łatwiejsza lub trudniejsza, bo możesz strzelać, wiesz, tak pach, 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 pierdyliardem różnych zwrotów marketingowych, sprzedażowych, zachęcających kogoś do kupienia twojego produktu bądź usługi, a jeśli ty kogoś nie znasz i po prostu strzelasz tak znikąd, no to ktoś nie poczuje, wiesz, powiedzmy chemii do ciebie, aby coś od ciebie kupić. A jeśli faktycznie znasz twojego klienta i poruszyłeś na przykład jakieś jego konkretne problemy, bolączki, marzenia, cokolwiek w postach i na końcu tylko już z twoim komunikatem sprzedażowym, na przykład Instastory, do komunikatów konkretnych przejdziemy zaraz, Poruszysz również to samo, taką jakby esencję tego wszystkiego, no to dolewasz oliwy do ognia, pach i masz tak naprawdę sprzedaż. Już nie muszę mówić, nie wiem na jaką kwotę, w każdym razie tej sprzedaży masz zazwyczaj dużo, jeśli dobrze odrobiłeś e, zadania domowe. Także pięć różnych punktów. Ogólnie, jeśli bym miał to jakkolwiek podsumować, to jaki jest sekret sprzedaży przez Instagram bądź przez dowolne medium społecznościowe? Większość ludzi idzie szeroko, wiesz, miliard obserwujących, miliard nowych osób, milion postów, milion follow, milion udostępnień, Reels, który ma pięćdziesiąt koła zasięgu, pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji na YouTubie, ble, ble, ble. A mało kto idzie głębiej. Głębiej w relacje z klientami, z osobami, które powiedzmy razem z, two- z tobą tworzą twój internetowy, niech będzie instagramowy świat. To jest największa rzecz, na której większość ludzi powinno się skupić. Chcesz po prostu stworzyć taki organizm długofalowy, który będzie, powiedzmy, tobie zapełniał rozwój, będziesz mógł wpływać pozytywnie na innych ludzi, na ich życia, biznesy. Niesamowicie ważne jest to, co za tym stoi, czyli po prostu czy idziesz szeroko, czy głęboko, bo to już Ci mogę powiedzieć, ja zdecydowanie wolałbym mieć, tak, żeby realnej odpowiedzi udzielić, pięć tysięcy obserwujących, czyli w świecie Instagrama mało, ale pięć tysięcy ludzi, którzy, wiesz, mnie znają, e, kojarzą, e, konsumują moje treści, są z mojej grupy docelowej, niż pięćdziesiąt tysięcy ludzi, którzy mnie nie znają. Nawet jakby chodziło o bezpośrednio chamski wynik finansowy, konto, które ma pięć tysięcy ludzi, ale zaangażowanych, z którymi stworzyłeś relację, z każdą jedną osobą, stworzyłeś relację, dałeś jej wartość i ona ma cię za eksperta, zaręczam cię, że sprzedażą zmieciesz po prostu konto, które ma pięćdziesiąt koła obserwujących, ale kto przyksiągnął na swój profil kogoś swoją dupą czy klatą. Normalnie zaręczam ci yy, wszystko na czarne, nie? <laughs> Na, na ruletce stawiam, że tak by to po prostu było, tak jestem tego pewny. A teraz już wisienka na torcie, cztery metody sprzedaży, których możesz użyć, żeby właśnie tych obserwujących zmieniać w płacących tobie klientów. Numer jeden, welcome message, czyli po prostu ktoś wbija do ciebie na profil, obserwuje ciebie, no bo na przykład założyliśmy sobie, że tak w poprzednich filmach, na przykład zrobiłeś sobie reklamę, która doprowadza ludzi na twój profil i raz na czas, kilka osób dziennie, nawet dwie, trzy, to jest dużo, e, obserwujących dziennie ci po prostu wpada. Każdą osobę na twoim profilu po prostu e, witasz i robisz to z trzech powodów. Po pierwsze, ktoś może akurat będzie mieć już teraz problem, który będzie chciał rozwiązać. Czyli jakbym, widzisz, ja piszę do kogoś, siema Artur, witam na profilu, mam nadzieję, że profil dostarczy Tobie na przykład tonę wartości, co Cię do mnie sprowadza, czy, czy jaki problem chcesz rozwiązać i tak dalej. I ktoś Ci już może napisać, a kurczę, mam problem z tym i z tym, nie? No i widzisz, wtedy możesz przejść tak naprawdę do diagnozy, czy Ty możesz pomóc danej osobie z danym problemem? Jeśli tak, to możesz już mieć sprzedaż. Tak naprawdę zdarzają się takie sytuacje, że ktoś wbija do Ciebie na profil, widzisz, nie czekasz tak pasywnie na to, że ktoś się zachowa, coś tam zrobi w Twoją stronę, tylko wyciągasz kogoś łapę, siemano, kliencie. Czasem, nie jakoś często, ale czasem masz tak, że już z tego kontaktu masz po prostu sprzedaż, bo akurat, wiesz, niektórzy ludzie są tacy osobami, że po prostu szybko dokonują zakupów, nie podejmują, nie potrzebują tam pół roku myśleć, analizować, obczajać danej osoby, tylko są tacy, dobra, wbijam, super, Artur, wyglądasz, ufam Ci, nie? Pyk. Płatność. Drugi, szczere zapoznanie się, zainicjowanie kontaktu, kolejny będzie łatwiejszy. To jest główny powód, dla którego ja od jakiegoś czasu witam wszystkich obserwujących na moim profilu, ponieważ ja uważam, że wiesz, jak ktoś przyjdzie do mnie na profil i ja do niego tak zagadam, jak człowiek, ja z nimi piszę, wiesz, bez żadnej sztywy, kopii wklej, tylko ogólnie siemano, co tam, tak jak tutaj widać, ja powiedzmy dość <laughs> luźno się zachowuję, To osobiście wierzę w to, że jak już, jakby wiesz, takie lody są przełamane, osoba zamieniła ze mną nawet parę wiadomości, na przykład, nie wiem, wyczuła, że widzisz, ja jej nie chciałem nic wcisnąć, że jestem zwykłym ziomkiem, pogadałem z nią, wymieniła ze mną parę wiadomości, wiesz, ten gościu tam żyje, może jakąś głosówkę puściłem, cokolwiek, to osobiście wierzę w to, że o wiele łatwiej będzie danej osobie za jakiś czas do mnie napisać z swoim problemem, z pytaniem o współpracę, z pytaniem o cokolwiek, czy zareagować na mój, powiedzmy, komunikat reklamowy, bo ona już jesteśmy takimi trochę, nie jesteśmy obcymi ludźmi, tylko takimi trochę znajomymi, nie? Więc po prostu będzie łatwiej. Więc ja osobiście wierzę, że zainicjowanie takiego kontaktu jest po prostu korzystne w tym wypadku. I punkt numer trzy, bardziej taki subiektywny, ale raczej w to wierzę, interakcja z kontem, po prostu z czyimś innym kontem, za pomocą wymiany wiadomości. W mojej opinii Facebook to Instagram. Na pewno to odnotowuje i łatwiej zobaczy Twoje kolejne posty, story, pozna Ciebie i może coś od Ciebie kupić. Ponieważ wiesz, to jest tak, że jak wchodzisz na Instagram i masz po prostu story, to u samej góry, w sensie najbardziej po lewej, widzisz konta, z którymi masz najwięcej interakcji, powiedzmy czasu z nimi spędziłeś, czyli właśnie, nie wiem, tam lajkujecie sobie zdjęcia, wysyłacie wiadomości, często wys- otwierasz jej story, tej osobie jakieś tam lajkujesz, różne pierdoły robisz, więc ja osobiście wierzę, że wiesz, jak dana osoba wbija na twój profil, tak po prostu klika obserwuj, no i nic się nie dzieje, no to to już jest taka trochę, powiedzmy, ruletka hazard, czy ona twoją jakąś treść zobaczy, czy nie. No pewnie to jest w jakiś tam sposób testowane, wyważone, jednak uważam, że samo wyciągnięcie do ciebie, od ciebie łapy, napisanie do kogoś i ktoś ci powiedzmy odbije tą piłeczkę, wymienicie dwie czy trzy wiadomości, osobiście uważam, że na maksa większa szansa jest to, że ktoś na przykład twoje story będzie widywał regularnie, wiesz, raz, drugi, trzeci, a już raz, drugi, trzeci wbija na twoje story, spędzi tam trochę czasu, poczyta, zareaguje, cokolwiek zrobi, no to już nagle staniesz się osobą, która, którą ta osoba często będzie widzieć po tej lewej stronie, nie? Więc ja osobiście wierzę w to, że taka interakcja z danym kontem już powiedzmy trochę inaczej klasyfikuje ciebie w przypadku tej osoby, że będzie tobie po prostu łatwiej. A w mojej opinii Instastory to jest najpotężniejsze narzędzie do sprzedaży na Instagramie aktualnie, jakie jest. Na Instagram, Instastory i D M-y, więc w mojej opinii chcesz, aby ktoś widział twoje Instastory. Rzecz numer dwa, Instastory. Jak sprzedawać? Mega prosta sprawa. Mm, <laughs> piszesz po prostu, co masz do sprzedaży. Czyli w tym wypadku odnośnie twojego produktu, usługi. Tu nie musisz tego komplikować. Czyli masz produkt dotyczący czegoś tam, nie wiem. Ja oczywiście, branża fitness, jest, jestem z trenerami, więc na przykład, wiesz, wypuszczasz swój produkt, który ma za zadanie na przykład doprowadzić twojego klienta, nie wiem, schudnąć pięć kilo. Strzelam na maksa oczywisty przykład, więc po prostu piszesz na story, tworzysz sobie storkę, na czym ten program polega, co on zawiera, dla kogo jest, dla kogo nie jest, albo po prostu link do płatności, albo prosisz o napisanie na priv, żeby sklasyfikować, czy ktoś się po prostu nadaje do sprzedaży i tyle. W każdym razie no big deal. Prosta sprawa, jak ze wszystkimi. Piszesz na story, czego dotyczy program, produkt, z korzyściami dla klienta, czyli nie jakieś nudne farmazony, tylko po prostu pamiętaj z perspektywy twojego klienta, to ma być dla niego ważne, seksowne. Dla kogo jest, dla kogo nie jest, na końcu jasne call to action, czyli albo nie wiem, kliknij w link, wyślij wiadomość, zrób cokolwiek. Ktoś, kto widzisz, tak jak przykład z mechanikiem, nie? Jak ktoś po prostu cię zna, jest twoim ziomkiem od lat, wiesz, że musisz pomóc, to mechanik nie musiał cię przekonywać, żebyś ty zostawił mu jego furę. Tak samo jak obserwujesz od trzech miesięcy osobę i widzisz na przykład, że widzisz, ty chcesz schudnąć pięć kilo i ona pomogła, nie wiem, zobaczyłeś czternaście transformacji przez ostatnie dwa miesiące osób, które schudły dziesięć kilo i on pisze, że akurat mam słynne dwa miejsca <laughs> na prowadzenie.
e, treningowe, to piszesz, to widzisz, wskakujesz, nie? Bo skoro on pomógł, ja wiem i tak dalej, to wskakujesz i tyle. Sprzedaż na Instastory taka trudna, wiesz, niektórzy ludzie naprawdę sprzedają jakby w brudnopisie w podstawówce to wyglądali i robią takie przychody, o jakich się większość ludzi mogło nie śnić. Naprawdę, są takie konta. Punkt trzeci, treść z konkretnym call to action, czyli robisz, nie wiem, posta, karuzelę, mm, reelsa, cokolwiek, jakaś jest treść i na końcu. Jeśli potrzebujesz rozwiązania w problemie X, Y, Z, zrób coś tam, czyli nie wiem, wejdź w bio w link, wyślij mi wiadomość o treści, coś tam, wyślę ci link, cokolwiek. Zwykła treść z funkcją sprzedaży, jasne call to action na końcu, tyle. Czwarte. Treści jako początek lejka, czyli na przykład reakcja na słowo, webinar, sprzedaż. Już Ci mówię, o co chodzi. Treści jako początek lejka, na przykład reakcja na słowo, czyli widziałeś te story, na przykład skomentuj rolkę słowem słowo i stanie się X. I na przykład może być tak, że widzisz, jak chcesz nauczyć się, jak schudnąć pięć kilo, to odbierz darmowy dostęp do mojego webinaru.
Skomentuj rolkę słowem webinar i odbierz zaproszenie na darmowy ble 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 ble. No i widzisz.
Ktoś tobie skomentował rolkę, automatyzacja wysyła mu zaproszenie na webinar. Jak zrobisz tak odpowiednią ilość razy do odpowiedniej ilości osób, to na webinarze zbierzesz odpowiednią ilość ludzi i na końcu webinaru po prostu sprzedajesz swoje produkty i usługi. Stara metoda, ja z tego nie korzystam, ale powiedzmy da się, czyli słowo, webinar, sprzedaż lub słowo, mail do newslettera za produkt, sprzedaż w newsletterze, czyli na przykład oddajesz za darmo jakiś produkt, lead magnet, za maila po prostu, z tym, że nie piszesz, że to jest za maila, tylko na przykład aby odebrać produkt, to wiesz, skomentuj słowem słowo, <laughs> potem automatyzacja wysyła tobie do twojego klienta yy, link, tylko żeby odebrać, to potrzebuję podać po prostu maila, bo na tego maila zostanie dostarczony ten oto produkt magiczny. I, i potem ktoś jest w twoim newsletterze i potem sprzedajesz przez newsletter, wysyłając maile lub po prostu słowo i sprzedaż. Czyli na przykład robisz post informacyjny, jak moich piętnastu poprzednich klientów schudło pięć kilogramów i zrzucasz pach, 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 pach efekty. Jeśli również chcesz takich efektów, skomentuj, widzisz magiczne rolkę słowem <laughs> kilogramy i wyślę Ci ofertę na priv. I pyk. Tyle tak naprawdę. W mojej opinii widzisz, welcome message, Instastory, treści z call to action. O, dobra, to, to podchodzi pod treści z call to action lub po prostu zbieranie maili jako kolejka. I tyle. Szczerze to możesz się sprowadzić <clears throat> do samego welcome message, do po prostu D M-ów, Instastory i to zrobi osiemdziesiąt procent Twojej roboty. Cała reszta to są takie, powiedzmy, suplementacyjne działania. Przy droższych produktach warto też upewniać się, że Twój produkt jest dobrym wyborem dla klienta, rozwiąże jego problem i jest tego, czego on y, szukał. Czyli jak sprzedajesz coś tam od, powiedzmy, od, nie wiem, dwóch tysięcy w górę na przykład, no to warto jest sklasyfikować sobie klienta, czy po prostu jest to dla niego dobry produkt, czy będzie dla niego dobrym rozwiązaniem, ponieważ nie chcesz komuś sprzedać czegoś, co się nie sprawdzi u niego, więc to tak tylko ode mnie, taki tip. Aby zakwalifikować osobę, możesz albo ręcznie zadać kilka pytań, czyli po prostu piszesz sobie z osobą, powiedz mi coś tam o sobie, lub prosić o wypełnienie prostej ankiety. Ja korzystam z obydwu metod, obie działają, obie są spoko.
Jeśli uzyskasz satysfakcjonujące odpowiedzi, wysyłasz danej osobie link do zakupu i tyle. Część z Was może być zawiedziona, że nie ma żadnego triku, metody, lejka bądź oprogramowania, czegokolwiek, ale nie ma, bo nie istnieje. Przy dbaniu o te pięć rzeczy, które Ci dałem wyżej, czyli ogólnie zamiast dużo, to głęboko, to będzie główne podsumowanie tego filmu, e, możesz wstawić brzydkie Instastory z informacją lub bezpośrednim linkiem do zakupu i ludzie wciąż będą od Ciebie kupować. Jeśli Cię będą znać, cenić, będą wiedzieli, że to jest produkt dla nich, wciąż będą od Ciebie kupować. I niespecjalnie dużo się zmieni, czy Twoje story będzie ładne, piękne, wygłaskane, zmontowane, czy cokolwiek, czy brzydkie napisane w notatniku. Podstawą Twojej sprzedaży jesteś Ty, osoby, które przyciągasz na Twój profil do Twojego biznesu, to w jak głęboką relację z nimi wchodzisz. Nie automatyzację, sekwencje czy triki. Ja tak sprzedaję osobiście, znam osoby, które w ten sposób sprzedają, zarabiają regularnie sto dwieście koła miesięcznie za pomocą swoich brzydkich Instastory, a social media są tak skonstruowane, że jeśli możesz sprzedać jednej osobie, to możesz sprzedać pięćdziesięciu osobom, możesz sprzedać za tysiąc miesięcznie, możesz za trzysta miesięcznie, ponieważ na przykład Instastory, widzisz, robota ta sama, a ile osób zobaczy, to już Twoja sprawa. Wystarczy tylko zebrać odpowiednią ilość jakościowych ludzi wokół Ciebie, znać na wylot ich potrzeby, pragnienia i dać im rozwiązanie ich problemu. Także moim magicznym rozwiązaniem dla Ciebie, jak sprzedawać na Instagramie, jest dać od siebie odpowiednio dużo ludziom, przyjąć ludzi podobnych do Ciebie, którzy będą widzieć wartość w Twoich usługach, w Tobie jako specjaliście, w Tobie jako osobie, w Tobie jako ziomku, kobiecie, mężczyźnie i tak dalej. Jeśli będą wiedzieli, że jesteś odpowiednią osobą, która rozwiąże ich problem, jesteś przywódcą, który przeprowadzi ich z punktu A do B, to nie będziesz potrzebował żadnej dziwnej, nachalnej lub tajnej metody sprzedaży. Pokaż, jaki jesteś, jak ktoś po prostu stworzysz z kimś odpowiednio głęboką relację, po raz kolejny jak przykład z mechanikiem, nie będziesz potrzebował żadnych szalonych lejków, metod i tą grupę ludzi, którą zbudujesz raz, która zaufa Ci raz, ona będzie z Tobą umiarkowanie do końca świata, póki nie znikniesz z biznesu, z Instagrama, bądź wszyscy się nie wyparujemy z tej planety z jakiegoś powodu. Także polecam, bo to jest inwestycja, która też Ci rośnie. Tak, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ta nieseksowna, długa odpowiedź wielu z Was po prostu pomogła. Narzuciła odpowiedni filtr na to, jak teraz patrzeć w ogóle na sam Instagram. Jeśli masz jakiekolwiek pytania do tego tematu, dlaczego tak, a nie inaczej lub cokolwiek, naprawdę pisz śmiało w komentarzu. A jeśli nie masz, a chcesz zobaczyć jakieś inne treści ode mnie, coś innego Cię zastanawia, bo na przykład dzisiejszy film jest inspirowany komentarzem pod poprzednim filmem. Jeśli chcesz, żebym nagrał inny film na inny temat, poruszył cokolwiek innego, nauczył Cię czegoś innego, powiedzieć, jak to wygląda u mnie, bądź jak ja cokolwiek widzę, daj znać w komentarzu, co chciałbyś zobaczyć, co omówić, co pokazać, co rozkminić. I tak też zrobię, jeśli propozycja będzie taka, w której będę się czuł kompetentny i będę miał jakąkolwiek ekspertyzę. Tyle ode mnie na dzisiaj. Siemano.